Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki. Za zajęcie nagrody pocieszenia w konkursie teraz dla Moniki Ewy Peterson będzie piosenka. Monika Ewa Peterson śpiewa po japońsku, no i po angielsku oraz polsku. To jest wielkie hobby jej, to przyjemność sprawia jej. Ona lubi śpiewać zawsze na śniadanie, obiad i kolację. Monika Ewa Peterson śpiewa po japońsku, no i po angielsku oraz polsku. La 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 la. Monika Ewa Peterson śpiewa po japońsku, no i po angielsku oraz polsku. Dziękuję, jeszcze raz gratuluję i na razie cześć.